Cześć kochani, dzisiaj przedstawię Wam propozycję na śniadanie dla ludzi, którzy naprawdę nie mają czasu, bo wykonanie go zajmuje może z pięć minut. Wszystko, czego potrzebujecie, to tortille. Ja akurat kupiłem ten turecki chlebek ugniatany stopami, bo był na przecenie. Szpinak lub inną zieleninę. Może by, mogą być to na przykład kiełki albo jakaś sałata. Ogórka, hummus, no i wszystkie śmieci, jakie znajdziecie w lodówce. Ja akurat wziąłem resztkę kukurydzy, żeby się nie zmarnowała. Mam tu jakiś groszek, mam tu ostre papryczki. Użyjcie po prostu wszystkiego, co macie, bo wiecie, wyrzucanie jedzenia nie jest cool. Zacznijmy zatem od tego, że musicie posmarować ten pomarszczony placek hummusem. Róbcie to delikatnie i z gracją, jakbyście smarowali babci stopy kremem Nivea. Możecie sobie użyć dowolnego hummusu smakowego, czy to paprykowy, czy to pomidorowy, będzie lepiej smakowało, ale ja akurat miałem tylko taki do dyspozycji, więc takiego użyłem. Następnie kładziemy na to trochę szpinaku i niedbale pokrojonego ogórka, tylko co, o, co ważne, musi być on położony w ten sposób, żeby nam się wygodnie zawijało wrapa, czyli on musi być po długości położony. Potem sypiemy trochę kukurydzy, trochę więcej groszku, bo jest to zdrowe źródło białka, ostrą papryczkę, jeśli lubicie, a jeśli nie, to nie. I na sam koniec ewentualnie trochę sosiku, żeby nadać całości wyrazistego i fantastycznego smaku, którym będą zachwycały się dzieci wasze przez pokolenia, albo ktokolwiek, komu dacie ten posiłek. No i zawijamy to we wrapa. Robimy to tak, nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, ale zawijamy od tyłu, a potem składamy boki. O Jezu, ubrudziłem się, ale to nic. Mam nadzieję, że mniej więcej wiecie, o co chodzi. Najpierw tył, potem boki i mamy takiego ładnego wrapa, który jest ekstremalnie zdrowy. Dziękuję za oglądanie i życzę wam miłego dnia. Słonie Eustachy chciał wam tylko przypomnieć, żebyście zawsze zwracali uwagę na składy, gdy kupujecie tortille, bo wiele z nich zawiera bardzo dużo ulepszaczy smaku, E i tak dalej. Tak więc miejcie się na baczności.